Cześć.
Cześć.
Co najbardziej podobało Ci się we współpracy z The Mad Ad?
Najbardziej podobał mi się przede wszystkim kontakt z kierownikiem projektu. Bardzo fajny, bardzo szybki, bardzo luźny. Zawsze jak <clears throat> mieliśmy jakieś pytania, to zawsze Aneta była dostępna. Kolejną rzeczą to też było to, że mieliśmy bardzo szczegółowe spotkania odnośnie całej strategii marketingowej, jak powinien wyglądać nasz klient. Moi pracownicy też sobie zdali sprawę dzięki temu spotkaniu, do jakich klientów chcemy uderzać. Oprócz tego za polecenie bardzo Ci dziękuję Magdy Popek, która jest psychologiem biznesu i która poukładała nie tylko mi i Michałowi w głowie, czyli szefostwu, ale też nauczyła nas współpracy z zespołem. W ogóle polecenie także firmy Chmielowiec z Mielca, która postarała się o piękne logo nowe, o nową kolorystykę firmy i też o takie małe rzeczy, które po prostu dzięki Waszym podpowiedziom typu przerwa obiadowa z moim zespołem po prostu dało wiele. I na pewno moja firma bardzo się rozwinęła przez rok. Bardzo. Przez taką współpracę, dlatego że otworzyliście mi oczy na to, jak powinna firma wyglądać. To nie jest tylko Instagram i TikTok, tylko to jest cała strategia, której tak naprawdę nie widać na pierwszy rzut oka.